Przepis dzisiejszego live'a: kotlety mielone, faszerowane cebulką, zawijane w boczek i podawane z sosem grzybowym. 600 g mięsa mielonego wieprzowego, najlepiej żeby była to łopatka bądź szynka. Jedna duża bułka namoczona w mleku lub dwie kromki chleba. Po przepuszczeniu mięsa na drobnych oczkach przepuszczam namoczoną w mleku bułkę. Również wrzucam całość do maszynki. Do maszynki wrzucam również dwa ząbki czosnku. Ja oczywiście robię tutaj dwa razy większą porcję. Wam podaję na taką, na 5 kotletów mielonych. Dodaję również dwie cebule pokrojone w kostkę, podsmażone na maśle. I teraz jeśli mamy łopatkę, to wrzućmy ją taką podsmażoną w kostkę. Ze względu na to, że ja mam szynkę i ona jest bardziej sucha, przepuszczam cebulę przez maszynkę na tych drobnych oczkach. Wtedy mięso będzie bardziej soczyste. Doprawiamy solą. Dodaję płaską łyżeczkę czosnku granulowanego, pieprz, płaską łyżkę przyprawy do wieprzowiny, to oczywiście możemy pominąć, jedno jajko oraz kopiata łyżeczka musztardy. Całość wyrabiamy na gładką masę. Ja tutaj mam przygotowane 4 cebulki podsmażone z odrobiną papryki, majeranku, czosnku granulowanego oraz soli i pieprzu. I dodaję do tego jeszcze łyżkę musztardy miodowej. Ważę sobie teraz kotlety, każdy z nich będzie miał po 160 gramów. Każdą z porcji mielonego delikatnie staram się rozpłaszczyć. Do środka wkładamy farsz z cebuli, całość zamykamy, a następnie zawijamy w plaster boczku. Boczek nie owinie nam do końca, ale podczas smażenia wszystko się ładnie sklei. Gotowe kotlety smażymy na rozgrzanym oleju bądź smalcu, z jednej, z drugiej strony na złoty kolor. Następnie układamy na blaszce i dociągamy w piekarniku 160 stopni około 15 minut. Gotowe kotlety mielone z boczkiem i cebulką podaję z ziemniakami, surówką z pora oraz sosem z podgrzybków. I kolejny pyszny pomysł na obiad mamy gotowy. Mam nadzieję, że koniecznie spróbujecie i wrócicie do mnie z Waszą opinią, czy obiad Wam smakował. Smacznego!